Chłopcy są nieznośni, chłopcy są uroczy, chłopcy mają pistolety, każdą przepaść chcą przeskoczyć. Uniknęli gilotyny, spod szubienicy zwiali. Chłopcy mają karabiny, skórę swoją chcą ocalić. Chłopcy są niewinni, chłopcy mają szyk, chłopcy będą słynni, będą słynni jak nikt. Chociaż są niegrzeczni i nie znają nut, zawsze są nie w porę, zawsze są nie tu.
Siemanko, dzisiaj w końcu y, rozwiązujemy nasz konkurs, będzie losowanie. Jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, w bardzo ciekawym pojeździe. Y, losowanie będzie przeprowadzone na strzelnicy Camp Raptor, do której oczywiście y, kontakt zostawimy w, naszych, y, w naszym opisie filmu. Y, będziemy walili z bardzo ciekawej broni. Jest to drugowojenny Sten, który ma swoją historię bardzo ciekawą. A ja też siedzę w bardzo ciekawym samochodzie. Strzelnica Camp Raptor mieści się w zimnowojennym bunkrze garażu, gdzie kiedyś stacjonowała jednostka łączności na wypadek ataku nuklearnego. W środku jest strzelnica, <laughs> jak widać w bramie stoi Hummer. Okolica jest bardzo ciekawa, bardzo ciekawi ludzie prowadzą tą strzelnicę. Oczywiście wszystkim polecamy odwiedzenie tej strzelnicy, postrzelanie sobie tutaj, ponieważ w tej strzelnicy macie możliwość strzelania z bardzo nietypowej broni, z broni, która ma historię. Ma, mamy właśnie możliwość dzisiaj postrzelania sobie z drugowojennego Stena. Są drugowojenne pepesze, są karabiny maszynowe. Można nawet sobie rzucić czy tam strzelić granatem. Naprawdę bardzo fajna sprawa, super zabawa. Można przyjechać z dziećmi. Tak jak mówiłem, zostawimy namiary W opisie filmu. Proszę dzwonić do nich, naprawdę umawiać się, bo to jest moim zdaniem jedna z najlepszych strzelnic w Polsce. Tak wygląda tarcza do losowania. Mamy losowo napisane dwadzieścia dwa numerki, odpowiadające dwudziestu dwóm osobom, które spełniły y, warunki w regulaminie. Tarcza będzie odwrócona w ten sposób. Odwinięta. Te trzy się nie liczą, wiadomo, dwadzieścia dwa. Y, oddamy pięć strzałów. Pierwsze trzy strzały to będzie pierwsza, druga, trzecia nagroda i dodatkowo dwa strzały za nagroda y, dla kolejnych dwóch osób. No to taka nasza rekompensata za to, że konkurs odbywa się z takim opóźnieniem. Mam nadzieję, że nam wybaczycie, że zrozumieliście. No COVID i tak dalej. My w to nie wierzymy, ale dobra, niech będzie. To jest lista ludzi, którzy spełnili warunki konkursu. Każdy ma przypisany numerek. Numerki są rozpisane na tarczy i tak będziemy wiedzieli, kto jakie nagrody wylosował. Kuba będzie walił z karabinu maszynowego Z B trzydzieści siedem. Jakiej to jest produkcji?
To jest akurat czechosłowacki, ale dla Jugosławii.
Czechosłowacji.
W czechosłowackim nazewnictwie jest to Z B trzydzieści, ale u Jugosławian było to Z B trzydzieści siedem.
<laughs> Coś pięknego. No to już są konkretne pociski, naboje w ogóle. Kurde.
W tamtych czasach nikt się nie bawił w humanitaryzm.
No przecież. Miało mielić mięso.
Dobra, teraz tak, patrz. Dwójnożek sobie złoży, ja ci złożę, jak podniesiesz. Celujesz tu z boku.
Mhm.
Pach, pach, do ramienia. Ja bym powiedział jeden strzał, zrób sobie przerwę. Bo jakość celowania tym klockiem, masz sobie na łapkę.
Właśnie mogę na, na sucho, tak?
Tak, tak. I oni wtedy tak strzelali.
Kurwa, powiem ci, że ręce odpadają.
Nie no, on miał wiany i używałem go w N S S. Głównie z racji jednej fajnej rzeczy, teraz nie pokażę, ale jak odhaczymy chwyt, ruszasz to, lufa odchodzi. Czyli masz szybszą wymianę lufy niż nawet w M G.
Szybka wymiana lufy.
Mhm.
Mhm.
Kolejna rzecz, sprężyna w kolbie sprawia, że on kopie lżej niż M G przy tym samym kalibrze. Strzela trochę wolniej, ale jest celniejszy, o to i to o wiele. Czesi naprawdę robią zajebistą broń.
Konkretnie.
Dobra. Tarczę idziemy zapiąć, nie wiem, czy to chcecie
Weź sobie to przymierz na
Tak jest.
nagrywać.
sucho, zobacz, ile to waży.
Co?
Tak jest.
Idziesz tam dać tą kamerkę?
Idziemy zapiąć tarczę, postawimy kamerę.
A to w tamtych czasach miało klasyfikację lekki karabin maszynowy. To brzmi śmiesznie, nie?
<laughs> Ja pierdzielę.
M G jest cięższy.
Dobra. Można wejść, tak?
Tak, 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 możecie, tylko szukam takerka dla was. Ty masz już?
Nie, nie mam.
No właśnie.
Tu blisko, tak?
No, bliżej, bliżej, tak, tak.
Tak, bo ja tam daleko to... Mm.
Spoko.
Weźmiesz to sobie na słucho, wiesz?
Miałem dwa takie, robiłem.
Jest tutaj na, na ławie, tutaj jest.
Ktoś jest. Mogę?
Zapraszam.
Tutaj to ustawię na pewno. Na pewno sam się zgłosił do losowania. Uważaj, jest dokładnie, jeszcze mnie nikt nie postrzelił, ale miałem przetakowany palec i ręce już tyle razy, że nie uwierzę. Posłuchaj, to jest najbardziej niebezpieczna broń na całej strzelnicy, na serio.
Myk, okej. Dobra, Kuba, do tych trzech nie walisz, nie?
Czekaj, zrobimy tak.
Pudło! Same pudła! <laughs>
Coś zostało trafione?
Chyba same pudła. To jest, jest, jeden jest! Jeden jest! Okej.
Tu można drugiego zaliczyć też.
Nie? Ma być czysty strzał.
Patrz, raz, dwa, trzy, cztery. Jeden poszedł bokiem, nie?
Tak.
Dobre skupienie, kurwa, panowie.
Czyli to jest, to jest pierwsza nagroda.
Posłuchaj, skupienie masz bardzo dobre, ale widać, że byłeś strzelcem. Widać, że byłeś strzelcem.
Teraz już.
Zostałem łuską.
Naciskasz?
No już.
No już.
Idziemy zobaczyć trafienie.
Tak, jest.
Jest. <laughs>
A ten się otarł wygraną, nie?
A znowu.
No tutaj też. Tak blisko, tak daleko.
Tego bym zaliczył.
Drugie miejsce. Którego byś zaliczył?
Tego?
No nie, no tu masz bardziej.
Dobra, nie ma to nie ma, chuj.
Nie ma, muszą być czyste strzały.
Nie, nie ma.
Dobra.
<laughs> Jedziemy dalej.
Idzie o to, że
Ale ten to jest kurwa piękny, nie?
No.
Dobra, i teraz dajmy go na sekundę, załóż se słuchawki. Nie ma za co.
Taka już powiedziałem, że jebie mocno, nie?
Generalnie przeładowujemy do tyłu. Gotowe. Uwaga, strzelanie!
Tu sobie trzymasz tą ręką, chwytasz za magazynek. O tak sobie połóż, tą ręką chwytasz. Tą ręką cały magazynek.
Idziemy zobaczyć wyniki.
Dobra, sprawdzamy.
Można? Idziemy zobaczyć wyniki?
No?
A to oni idą. Bo to... Jeden gdzieś poleciał tam po.
O!
Jeden jest.
Jeden jest.
Jest jeden.
I to jest miejsce numer trzy.
Mamy czwarte miejsce, tak?
Um, jeszcze jest jeden.
Myk. To jest przekreślony.
A, to nie widziałem.
Ten wykluczony.
Ale
Jest!
Ale dobra, mamy.
Czwóreczka!
strzelałem tu, tu, w te i te.
Czyli jeszcze, jeszcze jedna nagroda pocieszenia. Jeszcze została smycz.
Mhm.
<laughs> To
Ale tu prawie.
Nie, tu Kuba był.
już było, to już Kuba walił.
Tu, tu jest mój.
Wiem, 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 ale...
Ale tu też weszło.
Jeszcze smycz. No to teraz Bartek.
Ale nie zaliczone.
No teraz ty, nie?
Teraz Bartek wali.
Perfekt. Mogę? Już jest. Wybierz sobie jakąś krótką. C Z siedem pięć. Taki stalowy tam jest. Taki wygląda jak Beretta M dziewięć biznesowy.
I teraz muszę potrzepnąć, tak? Tą stroną?
No, tak. Jest.
Teraz tak.
Mhm. Dokładnie. Do góry. Dobijasz, sprzedajesz do palca. O, widzisz, był potrzebny. Ręką zamek do tyłu. I sobie tak masz. Tak. Gotowe. Teraz, żebyś wiedział, na przyszłość. Obrysuję zamkiem. Tą ręką chwyć magazynek. Tutaj palcem wskazującym naciskasz na guzik. I patrz.
Myk. I wyłazi.
I teraz tak, tak jak mówiłem tam, w M cztery masz zamek w tylnym położeniu. Czyli jeżeli miałbyś kolejny magazynek i potrzebujesz go jeszcze porozwalić, odpinasz, zrzucasz, jesteś gotowy do strzału.
Mhm. I już jest gotowy do strzału. Tak jest.
Dobra, trzeba i zobaczyć.
A jak strzeliłeś?
Idziemy komisyjnie zobaczyć, jakie mamy trafienia.
Nie, to była już moja.
Nie, jest!
Ta malutka?
Jest! Jest trafienie!
I tu jest!
Dobra.
Czyli jednak udało mu się.
No kurde.
<laughs> Jest. To jest piątka. I gitara.
A tyle prób było dla niego i w końcu udało mu się, nie?
Tyle prób dla niego, no. <laughs> Bez kitu.
Szczęściarz, można powiedzieć, że szczęściarz.
Tak, to jest szczęściarz, a to jest strzał poza konkursem, to już się nie liczyło. Dobra, mamy rozlosowanych pięć ludków. Zaraz sobie przeanalizujemy tarczę i zobaczymy, kto co wygra. Za chwilę będę strzelał ze Stena, jeszcze który pamięta czasy drugiej wojny światowej. Bardzo ciekawa broń, jestem bardzo ciekaw, jak to będzie strzelało.
Mniej, mam więcej. Ja teraz jak strzelam, to się nie potrafię, to strzelam. Ale wiem, że już tak mam, to robię trochę bardziej z boku, bo wiem, że jak nie mam okularów, to strzelam z boku. Tak, strzelam ale muszę mieć okulary. Jak nie mam.
Kończymy już wizytę na strzelnicy. Było świetnie, naprawdę. Trafiliśmy na genialnego instruktora, bardzo fajnie się gadało, bardzo fajnie się strzelało, dużo dowiedzieliśmy się o broni, dużo dowiedzieliśmy się o tym miejscu. Rozstrzygnęliśmy w końcu konkurs. Wyniki konkursu będą na takim jakby, jakby dodatku do filmiku. Dokręcimy to już gdzieś u nas na miejscu, ponieważ już się zrobiło ciemno, dlatego też nagrywam ze światłem. Dziękujemy wszystkim za uwagę, za oglądanie filmu. Prosimy o łapki w górę.
Put me on the front line! Put me on the front line! Hold strong! I'm battle tested! Hold strong! I'm battle tested! Hold strong! I'm battle tested! I'm battle tested! I'm battle tested! Hold strong! I'm battle tested! Hold strong! I'm battle tested! Hold strong! I'm battle
Many hours later.
Pytanie w waterze, ogłosiły, że padły.
Follow me until the end you can.
Mamy powieszoną naszą tarczę, do której bardzo staraliśmy się <laughs> trafić. <laughs> Czasem się udawało, czasem się nie udawało. Mamy już wyniki. No to czas je ogłosić. Pierwsze miejsce. Strzał numer jeden. Numer dziewiętnaście.
dziewiętnaście.
Proszę o zbliżenie, żeby nie było, że jakieś szesnaście czy coś. dziewiętnaście. dziewiętnaście. Amelia Sukiennik. Wygrywa od nas co?
Wygrywa od nas urbex z naszą paczką, e, bluzę Helikon, kalendarz, kubek, smycz i długopis.
I markowe kalesony z naszym logo. Super. <laughs> Miejsce numer dwa. Shot numer tutaj. To jest ósemeczka.
osiem.
Jest, ósemeczka jest. Ósemeczka. Aleksandra Sawicka. Wygrywa od nas co?
Wygrywa od nas e, koszulkę z logo, e, kalendarz, kubek oraz długopis.
A czekaj, mamy wrzesień, to kalendarze na który rok będą? <laughs>
Chyba już dwa tysiące dwudziesty pierwszy się zrobi, tak myślę, nie?
Pewnie, że tak, jasne. <laughs> Strzał numer trzy. Mamy tutaj. Tu o, myk. Jest to numer szesnaście. Numer szesnaście. Magdalena Herman. To jest miejsce trzecie. Ciach. Otrzymuje od nas?
Koszulka, kalendarz, kubek, smycz oraz długopis.
Super. I teraz te dwa miejsca dodatkowe za to, że mieliśmy taką obsługę z tym konkursem. Jeszcze raz chcielibyśmy Was bardzo przeprosić. Tak, tutaj. <laughs> Chcielibyśmy Was bardzo przeprosić. No, wyszła sprawa z tym kowidem. Plany się troszkę pomieszały, a chcieliśmy właśnie zorganizować to losowanie na strzelnicę. No niestety, no, przez ten nieszczęsny wirus ta strzelnica troszkę nie wypaliła na początku, ale w końcu dopięliśmy temat do końca. Także losujemy dwa dodatkowe miejsca, w nagrodę będzie smycz od nas. Jest to strzał numer cztery. Miejsce cztery. Numerek osiemnaście. Numer osiemnaście to jest Weronika Dziuk. Same niskie numery padają na razie. Dobra. Ty, same dziewczyny. <laughs> Okej, Weronika Dziuk odsy-, otrzymuje od nas smyc. <laughs> I strzał numer pięć tu jest. Myk. To było bardzo trudno trafić ten strzał numer pięć, ale no poświęciliśmy się. I numer piętnaście. Znowu niski numer. I numer piętnaście to jest Hadrian Herman. Ciach. Otrzymuje od nas również smycz. Będziemy się z wami kontaktowali przez Facebooka, ponieważ tam zostawialiście komentarze. Yy, ustalimy przede wszystkim rozmiar bluzy. Nasz operator jest dzisiaj nie, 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 nie do władzie.
Za mało Red Bulli.
Żyroskop mu nawala. Yy, także będziemy się z wami kontaktowali przez Facebooka. Yy, prosimy o jakieś tam szybkie odpowiedzi, żebyśmy szybko mogli, yy, szczególnie tą bluzę kupić, żeby był odpowiedni rozmiar i tak dalej. Jeszcze raz chcielibyśmy podziękować naszemu sponsorowi, firmie You Can Be Interactive, dzięki której mogliśmy zrobić ten nasz konkurs. Dziękujemy oczywiście wszystkim, którzy nas subskrybują, którzy nas oglądają. Oglądajcie nas dalej, bo będzie jeszcze ciekawiej. Niedługo będziemy na golasa latać. <laughs>
Tak.
I no co jeszcze? No.
Następny tydzień wyjazd do Niemiec, będą kolejne firmy, filmy, a później za dwa tygodnie do Czech.
Tak, kolejne filmy. Czechy.
No.
Także będzie się działo. Obserwujcie nas na Facebooku, obserwujcie nas na Instagramie, obserwujcie nas na YouTubie, śledźcie, znaczy nie, nie, nie śledźcie nas, bo nie lubię ludzi pod domem. Eee, no co, pokazujcie nasz kanał znajomym, żebyście dzielili się tymi naszymi filmami z innymi. My też chcemy wam pokazać jak najwięcej. No i trzymajcie się, do następnego zobaczenia. Hej!
Siema.